Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. 27 czerwca, Złote Piaski. Temperatura, żar leci z nieba, prawie 30 stopni w cieniu. Temperatura wody zaraz sprawdzimy. Tak samo zaraz sprawdzimy, jakie są ceny leżaków, parasoli i innych rzeczy. Tutaj Malibu Klub, ale w tym roku kluby 15 lewa. Czy drogo, czy tanio? Przekonamy się. Czy warto? Wszystko pokażę Wam w następnych filmikach. Teraz zapraszam na plażę. Proszę za mną, kamerzysto. Jest ryzyko, jest zabawa. Pan Janek żadnej roboty się nie wstydzi. Zapraszam. Ubikator jednego lewa tyle kosztuje. Nie sikajmy po plażach. Podłożonym swoim głosem ze względu na głośną muzykę na plaży przedstawię Państwu, ile kosztują leżaki, parasole i materace. Za wynajęcie leżaka w Złotych Piaskach zapłacimy 12 lewa. Tyle samo będzie nas kosztowało wynajęcie parasola. Natomiast za materac zapłacimy tylko 3 lewa. Bardziej szczegółowe informacje w kolejnych filmikach, do których oglądania serdecznie zapraszam. Mówił dla Was Janusz Stefańczak.